Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dziękuję bardzo za wszystkie subskrypcje oraz komentarze. Do subskrybowania naszego kanału oczywiście będę wszystkich namawiał, a przede wszystkim nie chciałbym zapomnieć o tych, którzy wspierają naszą zrzutkę na muzeum stacjonarne. Im dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie, gdyż każdy ostatni grosz nam się bardzo przydaje, bo tworzymy muzeum stacjonarne, aby te wszystkie piękne urządzenia znalazły swoje stałe miejsce i aby pozostały dla przyszłych pokoleń. A dzisiaj mamy tutaj właśnie trzy paczki, które dotarły do nas od pana Piotra z Krakowa i od pana Darka z miejscowości Łaziska Górne. I właśnie w tej chwili będziemy zaglądać i zobaczymy, co trafiło do naszego muzeum. Najpierw paczka od pana Piotra i spróbuję ją jakoś tutaj otworzyć. O, i tutaj jest już, możecie zobaczyć, Kenwood. Bardzo ładny deck i zauważcie, że tutaj jest nasza polska kaseta Stilon Gorzów. Bardzo jestem ciekaw, co jest na tej kasecie nagrane. I to chyba jeszcze nie wszystko, bo tutaj, a właśnie, tutaj taśma numer jeden. To są pudełka. I tutaj pudełko drugie od tej drugiej kasety. A więc będzie można, ustawione są jakby być może do odsłuchania. Czyli jest tu jeszcze jakaś może tajemnica ukryta. Chętnie włączę ten magnetofon i posłucham, co na tych kasetach jest nagrane. Także dziękujemy bardzo panu Piotrowi za ten piękny egzemplarz. I tutaj mamy jedna kieszeń jest z autorewersem, jedna jest bez autorewersu. Myślę, że tego modelu chyba nie mamy, bo pan Piotr podesłał nam już z Kenwooda na pewno trzy cztery magnetofony, ale mi się wydaje, że te poprzednie właśnie były z autorewersem. Tutaj mamy paczkę właśnie miejscowość Łaziska Górne i pan Darek, którego serdecznie pozdrawiamy, bo pan Darek pisał do nas maila w tej sprawie, że chciałby podesłać nam sprzęt do muzeum i właśnie teraz będę miał tą przyjemność otworzyć te paczki i zajrzeć do środka, Co to takiego jest? Wiem, że sprzęt powinien trafić do serwisu. Oczywiście będziemy starali się to zrobić, bo jeżeli tego sprzętu nie będziemy ratować teraz, to jak sami wiecie, czym później, tym gorzej, bo zaczyna brakować osób, które są w stanie ten sprzęt serwisować. Zaczyna brakować części. No i co ciekawe, odezwał się do mnie ostatnio Kurt, bo przyszły też paczki od Pawła z Kanady. Na pewno osoby, które oglądają nasz kanał, pamiętają, że był tam taki piękny Marantz. Niestety gałek brakowało i yy, bałem się, że no, nie byłem pewien, czy uda nam się go uratować, bo gałki to jest trudny temat, ale właśnie Kurt z Niemiec, którego tu też bardzo serdecznie pozdrawiam, przysłał nam zdjęcie, że ma takie gałki i będziemy tego Marantza również ratować. A teraz patrzymy, co jest schowane tutaj w tej paczce. Coś dużego i ciężkiego. Ojej. Już zaglądamy, co to takiego jest. Ładnie bardzo zapakowane, solidnie. Już patrzymy. Muszę dużo odwinąć tego wszystkiego, bo jest bardzo mocno zawinięte. A nie chcę przycinać tego, żeby nie uszkodzić frontu. No i zobaczcie. Piękny magnetofon Technicsa. Któż nie pamięta naszych wspomnień z Technicsem. Bardzo ładny. Front w idealnym stanie. Pozwolicie, że teraz nacieszę oczy tym sprzętem. Bardzo ładny. Też mamy tutaj autorewers i to dwa razy. Zajrzę do środka. No, w środku naprawdę bardzo czysto. W drugiej kieszonce również. Sprzęt nie był mocno eksploatowany, a więc no, przepiękny deck. I teraz patrzę dalej, co jest tu obok. Również coś ciężkiego. Tutaj mamy, to jest Telefunken. Zobaczcie.
Telefunken M T jeden, widzę tutaj z tyłu. I to jest tutaj tuner. Tak, to jest tuner Telefunkena z takiej mid wieży. Też w bardzo ładnym stanie. Ale to nie koniec, bo tu mamy jeszcze coś yy, włożone i tu są jakieś gałki. Tu mamy list. Są to pokrętła od wzmacniacza Pionier. Nie znam modelu, ale zapewne się przydadzą. Darek. No, do Pioniera oczywiście yy, jak najbardziej wszystkie gałki, które uda się zdobyć, są bardzo cenne, bo no niestety często są kradzione. Jak jeździmy po różnych miejscach, gdzie sprzęt jest sprzedawany, gałki są często bardzo brakujące, bo rozkradzione. Taka jest prawda. Tu mamy świetnego pilota do najprawdopodobniej tego Technicsa. Też w bardzo ładnym stanie. Pilot, klapka jest, a więc pilot jest yy, świetnym dodatkiem. Mamy jeszcze tutaj kable, oczywiście. Yy, tutaj jest również jakiś pilot, to jeszcze teraz dokładnie nie wiem, do czego on mógł być tutaj. Telewizor, magnetofon. I już patrzę tutaj, co tutaj jest takiego ciężkiego, bo tu, a, dyktafon na mikrokasety i oczywiście nawet kasetka jest w środku. Zobaczcie, dla osób, które się interesują tego typu sprzętem, jak małe kasety robiono do tych dyktafonów. Świetny, świetny, bardzo ładny dyktafon. To mamy paczkę numer jeden. Kable. A, jest jeszcze jeden pilot. Tutaj mamy pilota yy, do... To będzie tutaj też sterowanie, satelita, telewizor. Zobaczcie, taki pilot, być może jest on programowalny. Nie wiem, czy to nie jest uniwersalny czasem. Za chwilę się temu przyjrzę. Ale włożę najpierw wszystko do środka, aby mi nie zginęło, bo będziemy otwierać w tej chwili paczkę numer dwa. To był numer jeden, a są trzy. A więc patrzymy, co jest dalej. O, muszę troszeczkę odsunąć, bo Brakuje miejsca. Ok. Już patrzymy, co jest tutaj. Wszystko bardzo dokładnie zapakowane, bardzo pięknie dotarło do nas w stanie nienaruszonym. No ale tutaj będę musiał się posłużyć raczej nożem, bo inaczej się nie uda tego tu otworzyć. A więc już rozcinamy delikatnie, żeby nie uszkodzić tego, co jest pod spodem. I już zaglądamy. Trzeba odwinąć to tutaj gdzieś, tak zawinięte tym razem w innym kierunku, w tą stronę. I już patrzymy, cóż to takiego jest. Da się wyjąć może teraz, czy jeszcze trzeba odwinąć, czy nie idzie? Nie, trzeba jeszcze odwijać. E, tutaj mamy, o, Technics, kolejny deck i to jest R S X trzysta dwadzieścia, a ten tutaj jest tak samo, czyli to są dwa, dwa deki w pięknym stanie, ale identyczne. Czyżby... Zaraz, nie, identyczne nie są. Nie, skłamałbym. Nie są identyczne, widać odrobinkę różnicy w napisach. Jest trochę ciemno, a mój wzrok też nie jest najlepszy, więc mogłem symbol pomylić. Choć wydaje mi się, że opisane są bardzo podobnie. Ale zewnętrznie odrobinkę się różnią, a więc yy, są to dwa różne modele. A to jest jeszcze fajniejsze, bo yy, jest to wieża jakby wzbogacona o dodatkowego deka. Yy, patrzymy, gdzie tutaj jest początek i koniec. Tutaj już odkręcamy i patrzymy, co jest schowane w tym miejscu. To naprawdę pan Darek się postarał zapakować dobrze ten sprzęt, dzięki czemu dotarł nienaruszony, bo no niestety zdarzają się kurierom takie wpadki, że czasami naprawdę bardzo, bardzo żal tego sprzętu, jak dociera uszkodzony. Ale muszę tutaj po raz kolejny użyć noża. Okej. Dobrze, cóż to teraz tutaj takiego jest? Może jakiś element tej wieży, bo to na pewno nie jest dek. Wydaje mi się, że to może być wzmacniacz.
I już patrzę, co to takiego jest. Ok, Technics. Proszę bardzo. Technics. I to na pewno jest element do tej wieży. Przymierzę, żebym był pewien, nie będę stawiał, bo jest za ciężki. Ale tak, to jest element tej wieży, czyli są już dwa deki oraz wzmacniacz, czyli prawie kompletna wieża. No to jest sam wzmacniacz. Jeszcze raz spojrzę, czy tu jest tuner. Nie, to jest wzmacniacz. Tu nie ma tunera w nim, czyli to nie jest amplituner. Ale mamy jeszcze jedną paczkę. Więc z bijącym sercem sięgam po tą paczuszkę i już patrzymy, co jest w środku. Ok. Tutaj. I tu musimy jeszcze przeciąć. To mamy już jeszcze w styropian opakowane. Bardzo ładnie. O. Bardzo dużo stretchu i bardzo dużo jeszcze stretchu. No, wydaje mi się, że ten sprzęt mógłby płynąć za, za wielką wodę nawet, bo nic by mu się nie stało, tak dobrze pan Darek go nam tutaj zapakował. I tu widzę już napis, dwa razy napis Technics, czyli jest to ciąg dalszy jakby tej wieży. Zaraz zobaczymy, co to tutaj jest. Tylko muszę się do niej dostać. Jakby, a nie jest to tak takie łatwe. Okej. Dobrze. I tu mamy, nie, jeszcze trzeba rozwijać, żeby nie porysować niczego, nie uszkodzić, bo byłaby ogromna szkoda, gdyby się teraz coś wydarzyło. I te paczki już przybyły tak daleką drogę i nic się nie stało im. Ok. I tu mamy, zobaczcie, już postawię to równo, bo ja już wiem, co to jest, a wy będziecie to widzieli w tym momencie. Proszę, tuner i odtwarzacz C D do tej wieży Technicsa. No i nie ma co ukrywać, że jest to bardzo bogata wieża Technicsa, bo ma dwa deki. Muszę się im zaraz przyjrzeć z ciekawości właśnie, czym one się różnią, bo tu widzę, że jeden ma dwa przyciski więcej, więc są to jakby na pewno dwa różne modele.
Popatrzmy tutaj na odtwarzacz C D, tuner, wzmacniacz i dwa deki oraz y, tuner Telefunkena. No, wspaniałe prezenty, zwłaszcza że y, mamy tutaj do niej, do tej wieży pilota. Także ogromnie, ogromnie dziękujemy panu Darkowi y, oraz panu Piotrowi za te wspaniałe y, prezenty do naszego muzeum. Obiecujemy, że oczywiście pojawią się na naszej stronie internetowej i będą oczywiście opisane, od kogo je otrzymaliśmy, jak zawsze to czynimy. Czasami niektóre egzemplarze trafiają troszeczkę później na naszą stronę, bo jak wiecie, jesteśmy w trakcie tej budowy i nie wszystko możemy od razu zabrać ze sobą, nie wszystko możemy od razu pofotografować, a więc czasami jest to trochę opóźnione, ale oczywiście yy, nie zapominamy o tym i oczywiście tak yy, na naszej stronie większość przedmiotów trafia już z opisem. Yy, będziemy mieli dla Was oczywiście ogromną niespodziankę na dziesięć tysięcy subskrypcji, także zachęcałbym wszystkich bardzo do subskrybowania naszego kanału. Nie będę jeszcze w tej chwili mówił, co to za niespodzianka, ale na pewno wiele osób bardzo, bardzo to ucieszy. Będzie mega fajne losowanie i mam nadzieję, że wszyscy, którzy oglądacie nasz kanał, weźmiecie w tym udział, bo naprawdę będzie warto. Więcej na ten temat <clears throat> opowiem oczywiście w momencie, jak będziemy razem z moim skarbem mogli zrobić kolejny odcinek dla Was i wtedy wszystko Wam bardzo dokładnie opowiemy. Dlatego subskrybujcie nasz kanał, bo czym szybciej będziemy mieli te dziesięć tysięcy subskrypcji, tym szybciej będzie ta wielka niespodzianka. No i przede wszystkim nie zapominajcie, jeżeli możecie, o naszej zrzutce na muzeum stacjonarne. Oczywiście, jeżeli chodzi o sam budynek, wiem, że niektórzy piszą, że on jest stary i tak dalej, że to dużo pracy, ale to właśnie na tym polega. Nie, nie sztuką jest kupić coś nowego i zrobić i, i już jest gotowe. Właśnie sztuką jest te piękne, stare urządzenia naprawiać, yy, sztuką jest to, żeby pokazywać ludziom, że coś takiego było i sztuką jest uratować stary budynek, który być może ktoś inny by zburzył. A my go właśnie ratujemy i chcemy, aby to był taki budynek z duszą yy, dla tego muzeum, a więc yy, nie przeraża nas ta praca, tylko oczywiście kosztów nigdy nie brakuje. Także jeszcze raz dzięki serdeczne za wszystko, dziękujemy za prezenty i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.